Po zimowej przerwie wraca piłkarska Liga Mistrzów i od razu na sam początek dostajemy wielkie emocje i pytanie, czy przypadkiem już w tej jednej ósmej finału nie rozstaniemy się z obrońcą e, trofeum, bo e, Barcelona fatalnie spisuje się e, w lidze hiszpańskiej, dopadł ją wyraźny kryzys. E, do Realu Madryt traci już dziesięć e, punktów i właściwie można Realowi Madryt gratulować e, odzyskania mistrzostwa. Barcelona jakże ma odrobić tę stratę, skoro po pierwsze przegrywa, nie jest w stanie wygrać z Osasuną Pampeluna, z przeciętną drużyną hiszpańską, gdzie rzeczywiście gra się bardzo trudno, a też i mm, na zmrożonej, lodowatej murawie, co nie pomaga, ale nie w tym leży problem. Skoro Barcelona nie może uporać się z Osasuną Pampeluna, to dlaczego nie miałaby przegrać na Bay Arena z Bayerem Leverkusen, przeciętną, ale silną drużyną niemiecką? Dlaczego aptekarze nie mieliby wykorzystać tej niemocy i na przykład wygrać u siebie, a wywalczyć remis w rewanżu na Camp Nou? Taki scenariusz jest oczywiście możliwy. Ja w niego co prawda nie wierzę. Dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że uważam, że ten kryzys Barcelony bierze się z braku motywacji. No te największe gwiazdy Barcy są już powielokroć nasycone. Ciężko im się zmotywować na mecze z przeciętnymi drużynami Ligi Hiszpańskiej. I chyba tak musi być, bo dlaczegoż by Pep Guardiola nie, nie miał postawić w meczu przeciwko Pampelunie na Xaviego Iniestę, posadził ich na ławce, łącznie z Fabregasem. Błędy w tym meczu fatalne popełniali, popełniały filary defensywy Barcelony Puyol i Gerard Piqué. Valdes też w bramce bronił niepewnie, czyli ci, którzy wygrali już wszystko, co było do wygrania. Natomiast, jeśli tak można powiedzieć, błyszczeli. Natomiast chciało się grać głównie tym młodym zawodnikom, tym, którzy są jeszcze głodni sukcesu. Nie bez przyczyny wystawił Guardiola w Pampelunie w pierwszym składzie Sergi Roberto czy Thiago Alcantare, a potem, kiedy było już źle, kiedy, kiedy Barcelona przegrywała, to nie, nie, nie weszli Xavi, Iniesta. Owszem, wszedł Fabregas, który też z Barceloną jeszcze nic nie wygrał, ale i, i też te gwiazdy przyszłości, Isaac Cuenca czy Cristiano Tello, który zresztą zdobył gola. To właśnie ci, ci młodzi, głodni te gole zdobywają. Jestem pewien, że w Lidze Mistrzów Barcelona nie odpuści, bo to jest już jej ostatnie Rozgrywki, których zwycięstwo może ten sezon uratować, które może przy, przyćmić mistrzostwo Hiszpanii dla Realu i euforię w Madrycie, wielki sukces Jose Mourinho. Jestem pewien, że Pep Guardiola już się z tym pogodził, nawet jeśli nie mówi o tym, nie mówi o tym publicznie. Dlatego spodziewam się solidnej wygranej na Bayer Arena w Leverkusen. Bayer to w tym sezonie no, drużyna, która nie walczy już chyba nawet o miejsca premiowane grą w Lidze Mistrzów, dziesięć punktów straty do czwartej drużyny w tabeli. I raczej walka o, o to, żeby zagrać w ogóle w europejskich pucharach, w Lidze Europejskiej. Póki co Bayer jest na miejscu szóstym. Dlatego stawiam, może nie na pogrom jakiś, ale na takie pewne dwa do zera Barcelony, które da Katalończykom jakby spokój przed rewanżem. Ale najciekawszą parą tej pierwszej po zimie odsłony Ligi Mistrzów zdecydowanie będzie ten pojedynek, czyli mecz Milanu z Arsenalem. Ja już po losowaniu mówiłem, że tutaj w tej drużynie nie ma, w tej parze nie ma faworyta, że, że tutaj szanse są pięćdziesiąt do pięćdziesięciu. Arsenal stracił swoje największe gwiazdy. Właściwie błyszczy tam tylko jedna, Robin van Persie. Jak on jest w formie, to Arsenal wygrywa, to Arsenal gromi, tak jak Blackburn ostatnio siedem do jednego, hat-tricki, fenomenalna forma Holendra, ale bardzo, bardzo znikome wsparcie kolegów. Niezła postawa, chociaż zdarzają się też wpadki Wojtkowi Szczęsnemu, ale, ale niezła postawa między słupkami, gorsza jego kolegów obrońców, a tutaj cała plejada gwiazd ze strony Milanu. I zastanawiam się, czy przypadkiem, czy przypadkiem Massimiliano Allegri nie wygra z Arsenem Wengerem tego dwumeczu zimowym oknem transferowym, bo jak wiemy, Arsenal nie wzmocnił się wcale. Kto był kontuzjowany, jest kontuzjowany. Jacka Wilshere zabraknie. Thierry Henry zagra chyba ostatni mecz na wypożyczeniu z New York Red Bulls właśnie, właśnie w Mediolanie i wróci, więc zabraknie go w rewanżu. I za to Milan wzmocnił się Maxi Lopezem. To właśnie ten argentyński zawodnik w ostatniej kolejce zapewnił Milanowi zwycięstwo, jakże celne na, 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 na ciężkim stadionie w Udine. Milan odzyskał po wielu miesiącach pozycję lidera, przegonił Juventus. Zobaczymy na jak długo, a bez dwunastu zawodników podstawowego składu, więc to Milan jest w tym momencie na fali i gdybym miał typować wynik dwumeczu, stawiam, no dalej uważam, że jest pięćdziesiąt do pięćdziesięciu procent. Arsenal to jednak jest klasowa drużyna, a takim z lekkim, lekkim wskazaniem na Milan. Tam jest więcej gwiazd, które mogą e, przesądzić o e, wyniku mm, i dlatego mm, uważam, że Milan może wygrać u siebie na San Siro. Stawiam na wynik dwa do jednego, remis w rewanżu i awans Milanu. Póki co wydaje mi się, że taki wynik dwa do jednego na San Siro jest, jest możliwy, a zdecydowanie będzie to chyba najciekawszy piłkarsko pojedynek ze wszystkich. Milan w ostatnich latach nie radził sobie z drużynami angielskimi, z drużynami z Londynu, z Arsenalem właśnie, czy, czy, czy z Tottenhamem, ale jest to jednak inna, inna e, drużyna. I wreszcie na koniec, na koniec tej edycji Ligi Mistrzów, tej, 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 tej rundy, tej pierwszej odsłony, no ciekawi mnie wynik meczu w Lyonie, gdzie Olympique zmierzy się z Apoelem, z, z Apoelem Nikozja, no, który znamy, który ma w Polsce wielu kibiców po tych starciach z Wisłą Kraków i świetnej postawie w naprawdę takiej silnej grupie Ligi Mistrzów. Olympique Lyon, dziewiąta jest edycja z rzędu, w której zagra w jednej ósmej finału. Cypryjczycy tam debiutują. Olympique Lyon nigdy nie przegrał w jednej ósmej na swoim boisku, więc i nie wierzę w tą porażkę w tym, w tym spotkaniu wtorkowym. Myślę, że Lyon skromnie tu może wygrać jeden do zera. Stawiam na taki wynik, ale w dwumeczu sprawa jest otwarta, zwłaszcza że ten rewanż rewanż będzie na, w tej, w tej, tej cypryjskiej twierdze, gdzie już przegrywały nie takie drużyny. Pamiętajmy, że, że Apoel dał radę takim drużynom jak, jak F C Porto, jak, jak Szachtar Donieck, czyli takim stałym, starym wyjadaczom, można powiedzieć, Ligi Mistrzów, dlatego wietrze sensacje, wietrze awans Cypryjczyków, ale w tym pierwszym meczu w Lyonie na nich nie stawiam. Także przypominam, jak obstawiałem. No, dwa do zera dla Barcelony w meczu z Bayerem Leverkusen, dwa do jednego dla Milanu w meczu z Arsenalem i jeden do zera dla Lyonu w starciu z Apoelem. Plus dodatkowo ciekaw jestem, czy Thierry Henry w tym ostatnim spotkaniu, no, w godnych siebie rozgrywkach, czyli w Lidze Mistrzów, coś strzeli. Ja myślę, że to on właśnie może być autorem tego jednego gola dla mm, Arsenalu przed powrotem do Stanów Zjednoczonych. Arsene Wenger już mówi, że poważnie zastanawia się, żeby go na powrót ściągnąć do klubu od przyszłego roku, mimo jego wieku. Pamiętajmy, że Arsene Wenger już teraz y, zmienił tą swoją politykę dziecięcą. Już mnóstwo w Arsenalu piłkarzy dorosłych i Henry zdecydowanie zasługuje na to, że, żeby grać w takich rozgrywkach, w takim towarzystwie.